Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, tak dla odmiany, jesteśmy w lesie. Chciałbym Wam pokazać mój pierwszy zestaw sprzed iluś tam lat do spania. Możliwie najtańszy, najprostszy, ale działający. Chcę Wam pokazać, że nie musicie wydawać setek złotych czy tam tysięcy na super wypasione tarpy, śpiwory i materace. Możecie sobie zapewnić komfort naprawdę w granicach 200-300 złotych, z czego 2/3 tej ceny to będzie koszt śpiwora. A dach nad głową i łóżko to koszt kilkudziesięciu złotych. I na pierwszą noc, żeby sprawdzić, czy Wam się to spodoba, powinno Wam to wystarczyć. No i zrobimy sobie jakieś burgerki na obiad, kolację. Dobra, idziemy. Dotarłem na miejscówkę, którą możecie kojarzyć z pierwszego filmu, kiedy robiliśmy steki z początku roku. Chcę Wam pokazać podstawowy, naprawdę najbardziej podstawowy sprzęt, jaki zapewni Wam komfort podczas nocy w chłodniejsze pory roku. No, oczywiście nie zima, ale taką wczesną, środkową jesień i środkową i późną wiosnę.
Mamy tutaj karimatę wojsk polskich. Ona ma ten plus, że jest gruba dosyć. Trochę zajmuje, można ją sobie przytroczyć do plecaka, co widzieliście, że zrobiłem. Ona zapewni jakiś tam komfort termiczny. Jest jeszcze popularna dosyć karimata wojsk holenderskich. Ona jest składana w taką kostkę. Jest bardzo praktyczna, ale no ja bym jej nie traktował jako izolację jakąś termiczną, tylko bardziej izolację od wilgoci, bo tam ciepła ona żadnego nie daje. Tak. Do tego mamy 20 metrów sznurka z AliExpress, może być jakiś zwykły marketowy. Grosze, grosze, grosze. No, najciekawsza rzecz, tarp nasz dzisiejszy, czyli folia gruba budowlana. Co ciekawe, ona w rozmiarze 4 na 5 metrów. Waży 890 gram, czyli tyle co przeciętny tarp, gdzieś tam koło 800 gram, ale tarpy mają 3 na 3, o takich mówimy. Jeżeli byśmy wycięli sobie tutaj kwadrat 3 na 3, no to już ta waga by nam spadła prawie o połowę, więc mamy ultralightowy tarp, przy którym trochę trzeba się pokombinować, żeby go rozłożyć, ale ochroni Was przed wiatrem i przed deszczem. Na pewno. No i do tego najdroższa część zestawu. A, te rzeczy ja ją kupiłem ileś lat temu, nie wiem, z 6 lat temu za 30 zł tę karimatę. A teraz patrzyłem na internecie, no one już chodzą po 70. Folia 20 zł, więc i tak się mieścimy w tym kilkudziesięciu złotych, o czym mówiłem wcześniej. Chociaż myślałem, że będzie to mniej, no ale to łącznie daje Wam 90 zł. No i mamy śpiwór. Śpiwór już na takie warunki musi być solidniejszy. Ten jest wielkim tobołem, zajmuje prawie pół plecaka. Waży kilo 700. Mój puchowy śpiwór z lepszą termiką waży 700 gram i to jest 1/3 tego. Także różnica jest, ale on działa. On działa, przespałem w nim wiele nocy, przy zerze, przy minus 2 stopniach i działał. Koszt takiego śpiwora to nie jest atestowany śpiwór, więc ta cena będzie już oczywiście mniejsza trochę, ale myślę, że około 200-250 zł wzwyż. Od tego zaczynamy przy doborze takiego śpiwora. On tutaj ma podaną zakres temperatur, to już <laughs> ze starości się wytarło, minus 15, minimalna. Obojętnie jaki śpiwór byście nie kupowali, nie patrzcie na tą temperaturę. To jest tylko wartość, która jest podana po to i ma takie znaczenie, że po prostu nie zamarzniecie leżąc w tym śpiworze przy takiej temperaturze.
I tyle. Nie będziecie spać, będziecie cierpieć, ale nie zamarzniecie. Interesują Was wartości temperatura limit i temperatura max, czyli maksymalnie do 7 stopni w nim teoretycznie i taki komfort, jaki możecie mieć, czyli spać, ale możecie się wybudzać, to jest przy 0 stopni. Ja w nim spałem przy zerze i się nie wybudzałem z chłodu na pewno. Wielki tobuł, możecie sobie poszukać. Ja bym Wam zalecał kupowanie śpiworów, nawet tych tanich, szukać takich, które mają podane wartości według normy. Ja Wam tutaj napiszę teraz, bo nie pamiętam, jakie to normy są, EN coś tam, coś tam, coś tam, ale mają atest, czyli zostały w jakikolwiek sposób przetestowane, w jakichkolwiek warunkach i ktoś im wystawił certyfikat, że te wartości, które są podane, są zgodne z tą normą. Ten śpiwór nie jest atestowany, spełnia swoją tam jakąś rolę, ale nie można ufać tym cyferkom przy tych śpiworach i trzeba je przetestować. Na mrozy nie bierzcie takich śpiworów, jeżeli ich wcześniej nie sprawdzicie w trochę cieplejszych warunkach. Dobra, weźmiemy się tutaj za rozbijanie tego, bo pewnie najbardziej ciekawić Was będzie, jak zrobimy sobie dach ze zwykłej folii malarskiej. Dzisiaj w nocy ma być około 5 stopni, więc myślę, że ta karimata spokojnie by mi wystarczyła, ale chcę Wam pokazać, jak moglibyście sobie podnieść ten komfort termiczny, mając tylko i wyłącznie karimatę, chcąc spać w chłodniejszych temperaturach, bliżej zera, nawet lekko po minus, albo i nawet bardziej. Wystarczy, że weźmiecie sobie 3 grubsze klocki Położycie je na ziemi, aby podnieść całą konstrukcję i ułożycie sobie z gałęzi czy z palików taką leżankę. Jeżeli byście chcieli jeszcze dodatkowo podnieść komfort, można by było wziąć liście, żołędzie, czy tam jakąkolwiek ściółkę macie, upchnąć to pod spód, wyłożyć tak całość, dopiero wtedy przykryć gałęziami i naprawdę przy minusowych temperaturach spokojnie można na tym spać. Czy będzie wygodnie, to zależy, jakich sobie palików użyjecie. Ja tutaj jakoś super równo nie mam, ale myślę, że nie będzie źle. Z racji, że takie rozwiązanie nie ma nigdzie oczek, gdzie moglibyśmy przywiązać linkę, czy przepuścić linkę, musimy sobie jakoś poradzić. Mamy dwie możliwości. Albo po prostu chwycić to, zawiązać supeł na jednym z narożników i wtedy tutaj obwiązać linką, żeby się nie zsunęła po prostu. Albo możemy wziąć cokolwiek pod ręką będziemy mieli żołędzia, włożyć go sobie gdzieś tutaj, założyć, zrobić taki trójkącik, obkręcić i wtedy linką obwiązać. I to już wystarczające będzie trzymać.
No i proszę bardzo, tak to wygląda. Wiadomo, taka płachta no, ma wiele wad, ale swoje zadanie na 1, 2, 3 czy 4 biwaki śmiało może wytrzymać. Oczywiście, jak będzie wiało, ona będzie trochę szeleścić, te naciągnięcie z czasem ona się będzie rozciągać, trzeba będzie to poprawiać, dlatego dałem regulowane odciągi tutaj z przodu, żeby móc sobie to korygować, nie musieć wiązać co chwilę nowych węzłów. Od wiatru osłoni, od deszczu ochroni. Działa! Także, tak jak widzicie, nie trzeba nie wiadomo ile wydawać, żeby otworzyć sobie nowe możliwości i spróbować czegoś nowego. Tak jak już w jednym z filmów wspominałem, takie biwakowanie w terenie naprawdę jest super zajawką z tego względu, że ma bardzo niski próg wejścia. I teraz, no ja tutaj mówiłem o śpiworze jesiennym, tak? Wczesnowiosennym. Ale gdybyście chcieli spróbować późną wiosną, latem, to wystarczy ta karimata, wystarczy ta folia i śpiwór za 50 czy za 60 zł. I tu już się wtedy robi kwoty 150 zł i masz spanie w terenie. To jest koszt jednej nocy w hostelu jakimś czy gdziekolwiek. A stopniowo później sobie będziecie to wymieniać, to i tak się wam przyda, to i tak na siebie zapracuje. Później sobie stwierdzicie, czy wy chcecie hamak, namiot, cokolwiek. Ale to super zabawa, super spełnia swoją funkcję. Takie zestawy do spania na dziko, gdziekolwiek, dają wam naprawdę możliwość poczucia wolności. Takiej, że wychodzisz z domu, idziesz gdzie chcesz i śpisz gdzie chcesz. Niby taka drobnostka, taka drobna rzecz, a A czujesz naprawdę taką wolność w sobie, że możesz sam zadecydować, czy tam sama zadecydować o tym, co ze sobą zrobisz, gdzie zaczniesz dzień i gdzie go skończysz. Bez ograniczeń żadnych. To jest coś, czego nie kupisz za żadne pieniądze. Tego wam życzę, żebyście czuli się wolni i stwarzali sobie możliwości przeżywania nowych rzeczy, nowych doznań. A jeszcze, bo ktoś zaraz powie, no a spanie to nie wszystko. No oczywiście, że nie wszystko, ale tak naprawdę resztę pozostałych rzeczy każdy ma w domu. Plecak jakiś masz. Na upartego możesz wziąć torbę podróżną i się spakować. Przerzucić przez ramię i pójść. Kto ci broni? Naczynia, garnek też masz w domu. Wszystko masz w domu. Kubek masz w domu. To nie musi być, nie wiem, jakiś tytanowy, stalowy. Weź porcelanowy z domu, zwykły kubek. Po prostu widelec, nóż i idź. Idź. I wtedy dopiero zobaczysz, czego ty potrzebujesz. Żaden filmik, żaden youtuber, żaden poradnik ci nie powie, czego ty potrzebujesz. Oczywiście, możesz sobie wejść gdzieś, przeczytać, kupić to samo i pójść. I też super, masz pieniądze, chcesz, okej, nie ma problemu. Później i tak połowę tych rzeczy wymienisz, bo stwierdzisz, że to nie jest nie dla ciebie, to ci nie odpowiada, bo wolisz to, bo wolisz tamto, siamto, wamto. Tego lepiej uczyć się na sobie, a nie na kimś. Jeżeli już szukasz czegoś konkretnego, wtedy oczywiście weź sobie, oglądaj filmiki, zobacz jak, nie wiem, jak wygląda taki hamak, śmaki, sraki, owaki, jakiego tarpa, jaki materiał, jaki plecak i tak dalej. Ale to już wtedy szukasz konkretnych rzeczy, konkretnych typów rzeczy. A jeżeli nie masz pojęcia i nie wiesz, co z czym się je, co ty będziesz robić tak naprawdę, jak twoje przygody będą wyglądać, no to tylko, że lepiej uzbierać ten zestaw samemu, bo to ty będziesz wiedział, z czego chcesz jeść, czym się wysypiasz, kogoś szeleszczenie nie będzie wkurzać, ciebie będzie wkurzać, kogoś, nie wiem, sztywny materiał, norma dla ciebie to będzie dramat. Ktoś lubi na miękkim spać, ktoś lubi na twardym. To musisz się sam uczyć, sam na sobie, próbować. A jak zaczniesz od zera, to stopniowo będziesz lepiej poznawać swoje potrzeby.
Ja już zainstalowany. Ze śpiworem nie wiem jak będzie, bo to już stary śpiwór, ale powinno być ciepło. Od dołu czuję, jak karimata grzeje. Dużo zwierzyny gdzieś tutaj się pałęta. Jak szedłem tutaj na miejscówkę, to słyszałem z dosyć bliska chrumkanie dzika. Teraz też słyszałem w oddali. Jakiś koziołek gdzieś poszczekuje. Dobra, kładę się. Ten tarp szeleści. Tutaj jeszcze żołędzie spadają, także szeleści, nie jest dobrze napięty, więc ten dźwięk taki jest trochę mocniejszy. No, nie jest to rozwiązanie idealne. Nie miało być. Miało być testowe, żeby pokazać wam, że można i że nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, żeby sprawdzić, czy wam to podpasuje. Dobra, dobranoc. Dzień dobry. Nie udało się wcześniej wstać. Znaczy udało się obudzić, ale nie wstać. Kurde, nie wiem, czy mi się to śniło, czy przez tego tarpa widziałem wielki księżyc. Ach, i chyba to przespałem. Nie wiem, czy mi się śniło, że miałem wstać, coś nagrać tego. Czy rzeczywiście to widziałem. I tak pomyślałem i poszedłem spać. Dobra, wstaję, ogarniam się. Trzeba coś zjeść.
No i co? Kolejny biwak za nami. Dajcie znać, jak wam się podoba takie rozwiązanie. Czy też korzystaliście z takich noclegów w taki sposób? Z folią i z leżanką, i z najprostszym śpiworem i karimatą. Ja wam powiem osobiście, że się wyspałem. Było mi wygodnie. Ja lubię też na twardym. Jeżeli dla kogoś to byłby problem, no to mógłby sobie znaleźć jakąś powalonego świerka i tych gałązek Z igłami nazbierać, ułożyć na tych palikach i by było bardziej miękko. Ja dużo nocek tak przespałem i idzie się do tego przyzwyczaić. Taki tarp no trochę szeleści, to fakt, i gdzieś tam się wybudzałem w nocy, być jakiś żołądź spadł i tak dalej. No też nie oczekujmy cudów. Ale tak jak widzieliście, da się. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, chętnie wam odpowiem. Jeżeli macie jakieś inne doświadczenia, troszeczkę inaczej zaczynaliście, to też dajcie znać w komentarzu. Zostawcie też po sobie ślad, to bardzo miło jest czytać komentarze, bardzo fajnie się z wami dyskutuje. A dla mnie to jest też motywacja, jak widzę, że gdzieś tam wpadają te lajki i komentarze, to naprawdę jest miło, miło i aż chce się robić. Naprawdę, motywujecie. Mimo że jest garstka tych osób na razie, to widzę, że jest potencjał w was i we mnie. Tego wam życzę, żebyście się rozwijali i robili to, co lubicie. Dobra. Dziękuję wam bardzo za kolejny biwak i do zobaczenia do następnego.